Jak zamierzasz spędzać święta majowe?
O, będę się uczyć w domu.
A czego będziesz się uczyć?
Angielskiego, <laughs> ponieważ to był pan z angielskiego i muszę nadrobić 4 poziomy. Tak.
Czemu tak dużo?
<laughs> Okej, bo <laughs> 4 miesiące poprzednie nie byłam ani razu na zajęciach.
Czyli raczej będzie to nauka, praca, a nie niż wypoczynek.
A nie imprezowanie, no na pewno nie.
No to w takim razie mam nadzieję, że wszystko się powiedzie.
No <laughs> ja też, bo trochę są na mnie źli tam, na tym angielskim.
Jadę w góry.
Czyli aktywnie.
No tak, jadę w góry, dzisiaj jadę do Zakopanego.
Ze znajomymi?
Z narzeczoną.
Z narzeczoną. <laughs> Czyli aktywnie, ładna pogoda sprzyja. Stop mówimy telewizji, siedzeniu przed telewizorem.
No tak, jadę po prostu sobie połazić po górach. Bardzo, bardzo lubię góry.
No właśnie, a w jakie góry?
Tatry, do Zakopanego.
Na cały weekend majowy?
No dzisiaj jadę, wracam w niedzielę wieczorem, wyjeżdżam z Zakopanego.
Ja mam takie plany nietypowe, planuję sobie zrobić tatuaż, a wyjechać niestety nie mogę, ponieważ trenuję i muszę zostać po prostu tutaj.
I tatuaż tak związany ze świętami majowymi, <laughs> czy raczej nie?
Nie, raczej chyba nie bardzo.
A coś konkretnego możesz nam zdradzić?
Znaczy to będzie napis w języku hinduskim, będzie napis Winning should be a habit, not an option. Zwycięstwo powinno być przyzwyczajeniem, nie opcją.
Nie, jeszcze nic nie zaplanowałam, ale pewnie wyjadę do babci na wieś.
Czyli na świeżym powietrzu.
Tak.
I co, grillowanie?
No pewnie tak.
I odwiedziny u babci, czyli babcia będzie na pewno zadowolona, że wnuczka się pojawi.
Oj, na pewno. Z dziadkiem, tak.
Na działce z moimi znajomymi.
Czyli raczej aktywnie i grillowanie.
Grillowanie.
I imprezy? <laughs>
Tak, kilka imprez powinno być.
Możesz coś jeszcze zdradzić, co będziecie tam ciekawego robić?
Piec kiełbaski no i ogólnie się bawić dobrze. No taki mamy zamiar.
Duża grupa znajomych?
Z jakieś 15-20 osób.
No niestety będę 2 maja pracowała.
O,
No, jestem studentką, która niestety dorywczo sobie pracuje i muszę zarobić. A ogólnie to myślę, że jeżeli pogoda dopisze, to pewnie na jakiś rower sobie wyjdę. Na pewno.
Czyli raczej aktywnie.
Raczej aktywnie, tak. Chociaż zamierzam się też wyspać pierwszego dnia. <laughs> Miałam ostatnio intensywny tydzień i muszę się wyspać.